Do Jasnej Anielki. Balkony i Demony to debiutancka powieść Sylwii Dec, stanowiąca pierwszą część serii o przygodach wiedźmy balkonowej Anieli Jasnej i jej kota Grażyny. Książka łączy elementy urban fantasy z humorem i współczesnymi realiami, oferując czytelnikom świeże spojrzenie na gatunek. Aniela Jasna to nietypowa wiedźma, której domeną są balkony i pelargonie. Jej życie nie jest usłane różami, głównie za sprawą matki, bezpruderyjnej lwicy korporacji. Sąsiada, ekscentrycznego pisarza grozy Demonicjusza Wolfa. Członków Wiedźmowej Rady Osiedla, z którymi często ma na pieńku. Towarzyszy jej kot Grażyna, znany z ciętego języka i zamiłowania do kebabów. Kiedy miastu zaczyna zagrażać kościej suchotnik, demon odpowiedzialny za suszę, Aniela, mimo utraty mocy, musi stawić mu czoła, mając u boku jedynie nietuzinkowych sojuszników. Postacie w powieści są barwne i dobrze zarysowane. Aniela, choć na pozór zwyczajna, wyróżnia się determinacją i poczuciem humoru. Demonicjusz Wolf dodaje historii nuty tajemniczości, a kot Grażyna często kradnie show swoimi komentarzami. Relacje między bohaterami są dynamiczne i pełne zabawnych dialogów. Sylwia Dec posługuje się lekkim i przystępnym językiem, pełnym humoru i ironii. Narracja jest wartka, a autorka sprawnie balansuje między fantastyką a codziennymi problemami bohaterów. Porównania do twórczości Terry'ego Pratchetta nie są bezpodstawne, choć Dec wypracowuje własny, unikalny styl. Tematyka. Powieść porusza nie tylko kwestie magiczne, ale także społeczne. W tle przewijają się wątki ekologiczne, relacje międzyludzkie oraz wyzwania współczesnego świata. Autorka wpłata te elementy w fabułę w sposób naturalny, skłaniając czytelnika do refleksji. Podsumowanie. Do Jasnej Anielki. Balkony i Demony to udany debiut Sylwii Dec, który wnosi świeżość do polskiego urban fantasy. Książka łączy humor, magię i współczesne problemy, tworząc wciągającą opowieść. Z niecierpliwością można oczekiwać kolejnych części przygód Anieli Jasnej. Książka dostępna jest w księgarni internetowej taniaksiążka.pl. Link do zakupu znajdziecie w opisie pod filmem.